Cześć, dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak prezentują się na aktualną chwilę moje lalki Monster High na mojej półce. Taki filmik z nudów. Tak więc Spektra jest w takiej pozie. Takiej jak była na pudełku, przynajmniej starałam się tak ją ułożyć. Deuce i Cleo stoją sobie tak wpatrzeni w siebie i objęci i tutaj ich są zwierzaczki. Dollaray jest w jakiejś tam przywołowej pozie i za nią jest Sweet Fang. Rochelle i Venus sobie tam siedzą i sobie plotkują, ponieważ nie miałam więcej stojaków. I tu ich zwierzątka. Frankie jest w pozie takiej, jak była w pudełku. Znaczy nie w pudełku, tylko na obrazku. Clawdeen też. Draculaura też. I Skelita też. No i tu są jeszcze pamiętniki. Więc postaram się... O, tak. Więc taki tu jest jeszcze mój obraz, tak, ale to nieważne. Więc one na aktualną chwilę stoją tak. Kiedyś stały sobie tutaj, znaczy nie stały, tylko siedziały sobie wszystkie razem. A teraz je właśnie tutaj poprzestawiałam, ponieważ ustawienie je za każdym <laughs> razem jest nawet przyjemne. Więc to taki króciuteńki filmik. No i nie mam nic więcej do gadania, więc cześć.